In the name of Olympus.
Więc już w kilku grach go spotkałem. A ma całkiem fajny głos. Chłopek. Coś tam za drzwiami się dobija. Zaraz zobaczymy, co to jest. A, to te gostki. Nie, spadać. O, mogę sobie postrzelać. No ale co z tego, jak magię zmarnuję? O, dobra, wiem jak tego. I strzelam piorunkiem. A! Dobra. Nie, many marnuję. Przyda mi się kiedy... A może ja muszę ich zabić? A, dobra, niech będzie. Tu gdzieś od many było. Trzymaj. O, o. Pioruny, taka magia zasięgowa. O! A jednak musiałem. Wcześniej mi się odblokowało. A to co tam na dachach? A nie, na dachach to jest dalsza droga, tak jak mówiłem. Tylko tutaj coś jeszcze dodatkowego będzie. Ściana do rozwalenia jest. Okej. A, jakiś bonus, może piórko albo oczko Minotaura. O, albo nawet dwa naraz. Mam szczęście? Oczko jest, dobra. Jeszcze piórko, to jestem farciarz. Pięknie! Jest pięknie! Więcej magii mam. To z maną sobie zostawiam. <clears throat> Przepraszam. Postaram się tak nie chrypać. I teraz się muszę udać na dachy. Idziemy dachy. Ruszamy. Tak fajnie biega ten Kratos. Łup, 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 łup. Znowu to samo. Siabadaba, da, ba, da, da. Trzeba uważać, bo tu z dachu można łatwo spaść. To chyba da się rozwalić. Albo nie? Da się. Teraz nie, tędy nie. Najpierw tu. Siema, Minotaur. Dawno cię nie widziałem. Co u ciebie słychać, stary? O! Wyjebałaś mi z bara, co? Pogniewałaś się na mnie? Kolego, ale zawsze cię lubiłem. Jesteś takim ulubionym przedmiotem do bicia. Nie ma. Jebana harpia. Spadaj stąd. Trzymaj swoją dupę z daleka. Uniknąłem. A ty zginąłeś.
Tędy jest dalsza droga. Czyli tam idę po co? Po oczka? Po bonusy? A, to diabeł jesteś to. Ja was zestrzelę. Trafię cię? Jak to nie? Cel? Ja coś trafiam? Halo? Uuu, uuu. O, jesteś. Jeszcze raz. Dobra, teraz cię zabiję na pewno. Uuu, myślałem, że już nie trafię. O, wow, wow. A, takie. Takie tutaj niespodzianki na mnie czekają. Siema? Jeszcze raz. Pyk. Pan zginął, a ja sobie zabieram fanty. Pilnował tych tutaj skarbów. Całkiem sporo czerwonych, trochę życia, trochę many. Dla każdego coś dobrego. Oby tak w całej grze było. Tak z początku myślałem, że ta gra wydaje się dłuższa, ale tak jak się zacząłem zastanawiać, to ona chyba będzie jak 12-13 godzin, podobnie jak Resident. Jak dobrze pójdzie, jak się nie będę za bardzo bawił, to 50 odcinków? Może tyle będzie. No w tej sesji już powinienem dotrzeć do... Ach, nie chcę zdradzać fabuły, sorry. Wyjdź za ten, o! <laughs> Tyle mogę powiedzieć. A co to tak ładnie strzela? Pan Ares pewno. O, i po to mi się by przydała magia. Tu jeszcze coś jest? Most. On się chyba otwiera, jak ja tam trafię w tego gostka. To jest sobie taki pan jegomość, który trzyma dźwignię otwierającą most do Aten.
You! I must get across! Release the lever! Extend the bridge!
No, no! I won't let them get me. They won't get across. These monsters, they'll tear me apart.
You're tearing me apart, monsters! You're tearing me apart! Po to jest nam potrzebna magia, żeby go trafić stąd. A masz... Przepraszam za wyrażenie, ale Kratos to jest naczelny skurwiel w grach wideo. Chyba nie widziałem większego sukinsyna, który by się głównie interesował sobą. No, niezły egoista z niego. Nawet jeśli zabija, to tylko z własnego powodu, nie martwi się o innych, czy oni zginą, czy tam przeżyją, czy coś im się stanie. Nie, Kratos tylko o swoją dupę się troszczy.
O, pióro. Jak będzie tam oko, to mi zostaną dwa. O, dobrze. Dwa kochane łoczka i może jeszcze jak wyjdę... O, strażnicy przyszli. Siema. Ej, nie ma rycia w ziemi. Spadać krety. Dobra. O, kurde. Ej, jeden zginął? Co jest? O, szybko strasznie. Poddali się szybciej niż sądziłem. Albo ja się staję lepszy. Albo. Kanały? <laughs> Sobie pomyślę, że w 2004-2005 roku ta woda budziła respekt. Teraz to tylko śmiech może budzić na sali. Niestety te efekty wody i fizyka poszła w górę od ostatniego czasu. Całkiem ładne, nawet można zrobić takie w grach właśnie efekty plumkania i tym podobne. O, jako przykład może posłużyć najnowsza, nie najnowsza, ogólnie te najnowsze części <laughs> Tomb Raidera. <laughs> Tomb Raidera, gdzie Lara po małej kąpieli jest cała pokryta wodą i jest mokra i później ciuszki ładnie schną. Ej, może ja ściszę, bo chyba nadal jest za głośno. Nie wiem czemu, ale ta gra jest jak cholera głośna. Ściszam i ściszam i... No nie, no teraz to jest za cicho, bo prawie nic nie słyszę. 8. 7 starczy, dobra. To wszystko w tym pokoju. A to jest guzik? To jest winda. Chuj go wie co to. A, winda. We going to highway to hell. Żeby to było piekło. Kurde, nie chcę spoilerować, a tak dużo bym zdradził z fabuły. Niestety podejrzewam, że część z was nie grała i jakoś tam jednak chce mieć niespodzianki. A gdzie ja jestem? O nie, na górze. Co my tu mamy? Jestem ja. I jest chyba pani wyrocznia.
Oracle!
Siema gołecice. O, dostałem dupę. Żegnaj?
No.
Żegnaj, miło było cię widzieć.
You must find me! Athens depends On it!
A, tu jest wejście. Zdepka ten moment może wpieniać, bo to się spada na sam dół, tam gdzie się walczyło z tymi głupimi golemami. Ale ja chyba nie będę taki debilny. Nie, dobra. Udało się przejść. Idziemy ruszać na ratunek pani wyroczni. A nie ma, kolego, nie ma. Chcesz mnie zaatakować? A ja cię podbiję. Twoich kolegów też. Pudło. Pudło. Pełne kombo mocne. Wam waliłem na twarz. Tu jakiś się koleżka pojawił. Chodź tu. Nie ten guzik. O, coś za ścianą jest. No właśnie. Zauważyłem, że rozpruta lekko. Jak stara. <clears throat> Kur. Dwa. Siema, odbij się od ziemi. Dobra, lekki unik. Hop. Jeszcze cię tutaj tak pomasuję. O, koledzy widać, że się nie chcą poddać. Nawet dobrze. Więcej zabawy. Ach, nie złapałem cię. Wsio? Nie, ten guzik znowu. Ciągle się mylę. Przyzwyczaiłem się strasznie do trójki, bo trójka chyba jest dłuższa od jedynki. Nie, na pewno jest dłuższa od jedynki, od dwójki to może być równo. Świątynia wyroczni. Czego nam brak? Życia. Weźmiemy. Jakiś upgrade może? Chyba nie, nie jesteśmy na nic. 4,5 na magię, 3, 7, 3. Co? O Jezu, meduza głowy taka droga? Zdałem sobie sprawę, jaką głupotę powiedziałem. Meduza głowy. Głowa meduzy. O, ładne sobie harpie tam latają w tej świątyni.
Kratos!
Ej, no bo kobietę zaraz skrzywdzicie. Nie pozwolę wam.
Chyba przyleciały mi na powitanie. Ładne pióra. Zrobię sobie jakieś tam ozdóbki. O, to te wybuchające. O. Proszę, aż tak trafiłem. No szczęście wytrzymalsze to one nie są. To znaczy prostym kombem wjebać, nie. O. Meduza. Hello. O, chcesz mi tutaj sobie tak porazić wzrokiem, co? <laughs> Nie ma. Kratos to nie jest taki pierwszy lepszy, co można go sobie wziąć. Z tego, co mi się wydaje, to nie ma jak zablokować tego ataku harpii. Raczej powinien ich unikać. Więc od razu przyjąłem taką taktykę. Magię mam pełną, więc ich zabiję. Dawaj mi tu kuleczki czerwone. Świetnie, dzięki. O nie. Kolejna? Bez przesady. Jedna pani starczy. I tak już muszę jedną ratować. Poleć sobie w górę. O tak. Jeszcze ceski wyrzucę. Tak, koleżanko. Daj w górę. Hop. O, nie ma. Mogę się udać do świątyni. Yeah.
Good, my boy.
No, fajnie.
Good.
Jakiś starzec sobie kopie.
Athena has chosen wisely. I knew it was so.
Who are you?
So, you have the blades. The skin is